Dzień dobry, mam na imię Ola, jestem fizjoterapeutą i dzisiaj opowiem Wam o tym, czym się zajmuję.
Powiedz nam na początek, czym zajmuje się fizjoterapeuta.
Fizjoterapeuta zajmuje się generalnie podnoszeniem jakości życia, więc jeżeli zmagasz się z jakąś dysfunkcją albo ograniczeniem, to jestem po to, żeby pomóc Ci przejść tą drogę do poprawy Twojej funkcjonalności. Fizjoterapeutę możesz znaleźć w szpitalu, w przychodni, w klinice, coraz częściej na siłowni oraz może przyjechać do Ciebie do domu. Zazwyczaj posługujemy się takimi metodami jak terapia manualna, masaż, leczymy ruchem, a czasem wspomagamy się sprzętem takim jak laser albo ultradźwięki.
A w jakich dolegliwościach i problemach może nam pomóc fizjoterapeuta? Kiedy warto się zgłosić, z jakimi problemami?
Generalnie jeżeli chodzi o jakikolwiek ból, napięcie, jeżeli zmagasz się z jakąś chorobą przewlekłą, jesteś po urazie, może po operacji, po jakimś epizodzie, na przykład zawale, udarze, to możesz się zgłosić nie tylko po poradę, ale również po takie wsparcie w dążeniu do Twojego optymalnego stanu zdrowia. Fizjoterapeuta pracuje zarówno z dziećmi, jak i z osobami starszymi, dorosłymi, kobietami w ciąży. Często fizjoterapeuci też się specjalizują. Generalnie chodzi o to, żeby podnieść Twoją jakość życia, żebyś poczuł się lepiej. Nawet ze swoim złym lub obniżonym samopoczuciem możesz się do nas zgłosić, ponieważ tak naprawdę ciało i umysł są nierozerwalne, więc nawet jeżeli ktoś cierpi z powodu jakichś stanów, w których czuje jakiś obniżony nastrój, to sam dotyk, terapia, rozmowa, a nawet ruch poprawią Twój nastrój, będziesz czuł się lepiej.
A jakie znaczenie dla naszego zdrowia ma ruch, ćwiczenia? I jak według Ciebie ruch wpływa na zdrowie psychiczne, czy w ogóle wpływa na zdrowie psychiczne?
Jesteśmy istotami, dla których ruch jest naturalny, więc każdy powinien dbać o swoją aktywność. Sam ruch wpływa na szereg naszych funkcjonalności. Poza tym, że jest dla nas naturalny, to dzięki niemu jesteśmy silni, wytrzymali, odporni, lepiej śpimy, mniej jemy i ma to też wpływ na nasz nastrój oczywiście, bo poza taką satysfakcją z tego, że się ruszamy i dbamy o siebie, możemy też dzięki ruchowi ograniczyć swój stres, poprawić nastrój, pewność siebie. Również różne dysfunkcje są bardzo często wielowymiarowe, więc ruchem możemy zadziałać zarówno na ciało, tak jak i właśnie na swoje samopoczucie.
A powiedz jeszcze nam, bo często takie jest przekonanie, że jeżeli ktoś pracuje fizycznie i ma bardzo dużo ruchu w ciągu dnia, to taka osoba się zastanawia, czy w ogóle potrzebuje ćwiczeń fizycznych, czy ta praca jakby już mu wystarcza, jeśli chodzi o ruch.
Zdecydowanie taka osoba powinna zadbać o swoją aktywność, ponieważ jeżeli mamy pracę fizyczną, na przykład chodzimy, stoimy, dźwigamy, to nasze ciało jest narażone na różnego typu obciążenia. Musimy je do tego przygotować, więc nasza aktywność powinna skupić się na tym, żebyśmy byli na tyle mocni, silni i wytrzymali, żebyśmy mogli znosić te trudy pracy. Wtedy będziemy lepiej pracować i lepiej czuć się po pracy.
A czy siedzący tryb pracy ma negatywny wpływ na nasze zdrowie i na samopoczucie, bo jednak bardzo dużo osób pracuje przy komputerze, w biurze i przez 8 godzin cały czas siedzą?
To zależy od nas, ponieważ sama wymuszona pozycja siedząca może prowadzić do zaburzeń na przykład postawy albo krążenia, które mają wpływ później na nasze samopoczucie i na przykład ból. Ale jeżeli będziemy w trakcie pracy siedzącej robić sobie efektywne, krótkie i częste przerwy oraz będziemy dbać o swoją aktywność po pracy, czyli będziemy pracować nad tym, żeby nasze ciało było przygotowane do tej pozycji, żeby nie było napięte, to wtedy możemy się cieszyć dobrym zdrowiem zarówno w pracy, jak i po pracy.
Jak może wyglądać pierwsza wizyta u fizjoterapeuty?
Na pierwszej wizycie u fizjoterapeuty możesz się spodziewać, że terapeuta zapyta Cię po pierwsze, z czym przychodzisz, bo każdy z nas jest inny, więc mimo że różne rzeczy nam dokuczają, jedna podstawowa rzecz może ograniczać nasze funkcjonowanie albo utrudniać nam życie i właśnie to jest dla nas najważniejsze. Przez pierwszą część tej wizyty na pewno będzie przeprowadzony wywiad, taka rozmowa, która ma na celu dowiedzenie się, z czym przychodzisz. Możesz być zapytany na przykład o to, jak się na co dzień czujesz, z jakimi chorobami przewlekłymi się zmagasz, jak śpisz, czy dobrze się nawadniasz, jak wygląda Twoja aktywność. Następnie terapeuta przeprowadzi badanie fizykalne, na którym możesz spodziewać się, że możesz być poproszony na przykład o zdjęcie koszulki albo spodni, po to, żeby terapeuta mógł popatrzeć na Twoje ciało, dotknąć go i zobaczyć, czy nie ma w nim żadnych napięć, czy jest odpowiednia ruchomość oraz wykonać kilka testów funkcjonalnych, które mają na celu właśnie ocenę fizyczną tego, z czym przychodzisz, i zbierając te wszystkie informacje razem ze sobą jest projektowana taka wstępna terapia, określane są cele krótko-długofalowe i taka terapia może później odbywać się na przykład na takim łóżku, Może to mieć na przykład formę masażu, jakiegoś rozluźniania. Terapeuta może zastosować szereg takich metod jak na przykład igłoterapia albo kinezjotaping, ale bardzo ważną częścią i często najważniejszą są ćwiczenia i ruch taki terapeutyczny, który będzie miał wpłynąć na to, żeby pewne mechanizmy i schematy w Twoim ciele odwrócić, po to, żeby optymalnie ono pracowało. Czasem możemy też wspomagać się sprzętem takim jak laser, ultradźwięki, pole magnetyczne, które często spotykamy na przykład w przychodniach albo w szpitalach. Ale to są takie trzy główne kategorie, które terapeuta w zależności od swojej specjalności i może modyfikować, zmieniać i każdy terapeuta jest też inny.
Czy fizjoterapeuta może podpowiedzieć mi, jaki rodzaj aktywności fizycznej będzie dla mnie najlepszy?
Oczywiście, poznając Ciebie, Twoje ewentualne ograniczenia oraz Twoje preferencje, terapeuta jest w stanie z Tobą ustalić, jaka aktywność będzie dla Ciebie najlepsza. Nie każdy musi chodzić na siłownię, żeby ta aktywność była na odpowiednim poziomie. Taką aktywnością może być zarówno spacer, jazda na rowerze, wykorzystanie swoich domowych przyrządów, na przykład takich jak butelka wody czy kij od szczotki do ćwiczeń w domu. Ale również jeżeli masz jakąś pasję, hobby, to też można to świetnie wykorzystać. Najważniejsze jest to, żeby ta odpowiednia dawka ruchu była wszechstronna, różnorodna i Ciebie cieszyła. Wtedy to będzie miało sens i dla Twojego ciała, i dla Twojego umysłu. A teraz pokażę Wam, jak wyglądają takie przykładowe zajęcia grupowe, na których wzmacniamy całe ciało. Chodźcie ze mną.